Szczęść Boże, coś wam powiem. Przy dostępnych sklepach otwartych całą dobę trudno sobie wyobrazić problem głupich panien. Zresztą dziś wszystko jest dostępne niemalże od ręki. Głupota tych kobiet to nie tylko pójście na oczekiwanie pana młodego bez oliwy, ale jeszcze większą jest szukanie otwartego sklepu w środku nocy. Przecież po zmroku każdy zamykał się w swoim domu i nie wychodził z niego. Tak jak w przypowieści o człowieku, co przyszedł do przyjaciela po chleb, gdyż miał niespodziewanego gościa. I pukając do sąsiada usłyszał: drzwi są już zamknięte, a ja jestem już w łóżku. Były pewne zasady, których się trzymano bezwzględnie. Jeszcze jedno, co niestety uderza w rozumowanie tych kobiet, to łudzenie się, że mają czas. Zdążą wrócić do miasta, poczekać na otwarcie sklepu i wrócić na miejsce oczekiwania. Także to jest złudne myślenie, że na wszystko mamy czas. Na życie, na nawrócenie, na miłość, na zbawienie. Niestety zegar tyka i czas przesuwa się do przodu. Wszystko w jednej chwili staje się przeszłością, której już nie zmienimy. Przed nami tylko to, co możemy zdziałać, o ile nie zaśpimy i nie wybierzemy drogi iluzji, w której będzie nam się wydawać, że jest to, czego faktycznie wcale nie ma. Chcąc odczytać przesłanie tej Ewangelii, dobrze jest wiedzieć, iż uczta weselna jest metaforą ostatecznego wejścia do Królestwa Zmartwychwstałego Oblubieńca. I te drugie pięć kobiet, które oprócz lamp miały także zapas oliwy, wcale nie okazały się małoduszne. To nie było cwaniactwo z ich strony, kiedy powiedziały tamtym: idźcie sobie i kupcie oliwy. Podzielenie się tym, co miały, byłoby ryzykowne. Choćby istniał cień szansy, że się uda. Ale jak powiedziałem, mówimy o ostatecznym wejściu, które nigdy więcej się nie powtórzy, więc w tej kwestii ryzykować nam nie wolno, bo nam przepadnie szansa. Można wiele rzeczy zrobić, by pomóc drugiemu człowiekowi. Stracić czas, zdrowie, majątek czy życie. Jednak w kwestii życia wiecznego nie możemy go oddać bez sensu. Puste lampy nie dają światła, tak jak nie dają niczego nasze puste obietnice, chęci czy wielkie pragnienia, których nigdy nie podjęliśmy. W czasie chrztu otrzymaliśmy światło Chrystusa, którego podtrzymywanie najpierw powierzyło się rodzicom i chrzestnym, a kiedy my osiągnęliśmy świadomość, ten obowiązek przyszedł na nas osobiście. I życie staje się właśnie oliwą. Ona powstaje w długim i wieloetapowym procesie. Pielęgnacja drzewa, zbiór oliwek, tłoczenie. To wszystko jest proces, który ma swój rytm i historię, zupełnie jak nasze życie. W tym czasie odnajdujemy swoją tożsamość. Dziś właśnie Pan przestrzega nas przed niedocenianiem życia, byśmy nie byli tylko tymi, którzy egzystują i trwają w próżności. Światło, które otrzymaliśmy, które mamy nieść dalej, jest nam potrzebne, by w chwili wejścia na ucztę Pan mógł powiedzieć: rozpoznaję Twoją twarz, obraz i podobieństwo do mnie. Chodź i poznaj Ojca. Doświadcz radości Boga w Trójcy.
Pamiętaj słowa papieża Benedykta. Chrześcijanom nie wystarczy czekanie, trzeba działać. Nie czekajmy na jutro, może go nie być, aby zapalić lampę naszej miłości do oblubieńca. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.